Zebrałam tutaj dla Was najważniejsze typy zadań na Wasz sprawdzian z układów równań. To co, zaczynamy od pierwszego, a pamiętajcie, że te kartki znajdziecie pod spodem w opisie do druku, na których ja piszę, żeby Wam się wygodniej uczyło. Rozwiąż układ równań metodą przeciwnych współczynników, czyli x musi być pod x, y pod y, liczba pod liczbą. No to przenosimy sobie y na lewą stronę, był odjęty, więc go dodajemy i tej piątki też się pozbywamy, więc ona była plus 5, więc przenosimy ją na prawo z minus 5. No to po lewej będziemy mieć x plus y, bo dodajemy obustronnie y. Odejmujemy tą piątkę, przenosimy na prawo. 15 minus 5 mamy 10. Teraz druga linijka. Wymnażamy, to 2 razy 6 może nie będę zapisywać, tylko to jest 12. No i 2 razy minus x mamy minus 2x. A tu będzie 2 plus 3y. X pod x, y pod y teraz chcemy. No to ten 3y przeniesiemy na lewo, był na plusie, przenosimy z minusem i 12 też przeniesiemy na prawo. Czyli x plus y mamy 10, a tu będzie minus 2x minus 3y równa się ile? 2 minus 12, czyli minus 10. No ale jeszcze nic z tym nie zrobimy, bo przy x lub przy y musimy mieć liczby przeciwne. To ja bym tą linijkę pomnożyła razy 2, to będę miała tutaj 2x, a tu minus 2x. No to mamy tak, 2x plus 2y równa się 20, minus 2x minus 3y równa się minus 10. Podkreślamy i dodajemy. 2x dodać minus 2x to 0. 2y dodać minus 3y mamy minus y, no bo mieliśmy 2, zabieramy 3, jednego będzie brakować. 20 dodać minus 10 to jest tak samo jak 20 minus 10, czyli 10. I mnożymy razy minus 1, czyli y to będzie minus 10. I teraz do byle której linijki, najlepiej do najprostszej, podstawiamy za y i liczymy x. No to tu mamy, że x plus y to 10, to za y wstawiam minus 10. Dodajemy obustronnie 10, więc x to będzie 20. I pierwsze zadanko mamy. Rozwiąż układ równań metodą podstawiania. To musimy sobie wyznaczyć x lub y z jednego z równań i podstawić do drugiego. No to słuchajcie, x na lewo, tak, odejmiemy ten x obustronnie, mamy 3x minus x, czyli 2x, a tego y przeniesiemy na prawo. Było minus y, na prawo przenosimy z plusem. Czyli będzie 2x minus 14 równa się 5y.
Teraz tutaj dodamy sobie obustronnie y, odejmiemy x. 3y plus y mamy 4y. Jeszcze plus 10, a tutaj będzie 2x minus x, czyli x. I już mamy, że x równa się 4y plus 10 i możemy sobie to podstawić tutaj za x. Czyli 2 i w nawiasie piszemy 4y plus 10 minus 14 równa się 5y. No i tutaj wymnażamy. Czyli będzie 8y plus 20 minus 14 to 5y. No a tu przepisujemy 4y plus 10 równa się x. No to co? 20 minus 14 to jest 6, a tu odejmijmy obustronnie 8y, czyli tu będzie minus 3y. Tutaj przepisujemy. No i dzielimy obustronnie na minus 3. 6 podzielić na minus 3 to minus 2. Czyli y będzie się równało minus 2, to podstawiamy tutaj za y. No to tu możemy zamienić stronami, że y to minus 2. 4 razy minus 2 mamy minus 8 plus 10 to x. Czyli y to minus 2, minus 8 plus 10 to 2. Czyli ten x będzie równy 2. Dana jest liczba dwucyfrowa, której suma cyfr wynosi 10. No to jakieś x plus y równa się 10. Po zamianie miejscami cyfr tej liczby otrzymujemy liczbę o 36 większą od początkowej. No to mamy jakąś początkową liczbę, 10 razy cyfra dziesiątek, dodać y, czyli cyfra jedności i po zamianie miejscami, czyli teraz będzie 10 razy cyfra jedności, dodać cyfra dziesiątek i otrzymujemy liczbę o 36 większą, więc żeby się zrównały, to musimy te 36 odjąć. No i mamy tak, x plus y równa się 10 i 10x plus y równa się 10y plus x minus 36. To odejmiemy obustronnie 10y i odejmiemy obustronnie x. Czyli x plus y to 10 i teraz 10x minus x mamy 9x, y minus 10y mamy minus 9y.
I co robimy? Dzielimy tutaj na 9 i będziemy mieć, że x plus y to 10, a tutaj x minus y to minus 4. No i co? Podkreślamy, dodajemy. Czyli 2x będzie się równało 6, podzielimy na 2, czyli taki x był równy 3. I teraz x plus y to 10, czyli 3 plus y równa się 10. Odejmujemy 3, czyli y to 7. To ta początkowa liczba to była 37. Dwie skrzynki ważą łącznie 250 kg, czyli x plus y równa się 250. Jedna jest lżejsza od drugiej o 50 kg. No to x to się równa y minus 50. Dobrze. No i teraz podstawiamy za x y minus 50. Tak, tutaj wstawiamy. No i mamy tutaj x równa się y minus 50, przepisujemy. Y plus y to 2y i tutaj dodajemy 50, to będzie 300. Dzielimy na 2. I wstawiamy tutaj zaraz za y, tylko najpierw na 2 podzielimy. Y mamy równe 150 i teraz za y podstawiamy. 150 minus 50, czyli y równa się 150, x równa się 100. I mamy już wagę tych skrzynek. A teraz sprawdź, czy para liczb spełnia układ równań. Para liczb, ona jest zawsze x, y. Podstawiamy sobie, mamy 1 druga razy x, czyli razy 5, minus y, czyli minus 22 równa się 6. I tu 5 minus 3 razy 22 równa się 7. No widzimy, że nie, czyli nie spełnia. Gdyby w obu linijkach lewa strona była równa prawej, to wtedy spełniałaby. Pamiętajcie, że te kartki, na których ja piszę, zawsze macie w opisie do druku. Tam znajdziecie też inne przydatne filmy, które dla Was zamieszczam. No i co, dajcie łapkę w górę, napiszcie coś miłego, może zaobserwujcie. Każdy komentarz bardzo, bardzo, bardzo mnie cieszy.